Wiertła stopniowe HiKOKI PROLINE HSS pokryte azotkiem tytanu glinu to narzędzia, którymi wywiercimy otwory w cienkich elementach i blachach stalowych, z inox, aluminiowych czy wykonanych z metali nieżelaznych. Doskonale nadają się do rozwiercania, a nawet fazowania tych materiałów, a do tego skracają znacznie procesy wiercenia, zwiększając ich wydajność. W teście pierwszym wykonaliśmy bardzo sprawnie trudne zadanie wiercenia w grubym profilu ze stali konstrukcyjnej, napędzając testowane wiertło wiertarko-wkrętarką HiKOKI Hitachi DV18 DBL2. W teście drugim z użyciem wiertarko-wkrętarki HiKOKI Hitachi DV18 DBL2 szybko wykonaliśmy otwór 30 mm. Podczas testu trzeciego z użyciem wiertarko-wkrętarki HiKOKI Hitachi DV18 DBL2 sprawnie wywierciliśmy w blasze stalowej 1,5 mm otwór 30 mm. Naszym zdaniem wiertła stopniowe HiKOKI PROLINE HSS to akcesoria dla fachowców, dla których jakość narzędzi ma znaczenie pierwszorzędne. Sprawdzą się doskonale w pracach wykonywanych przez elektryków, instalatorów systemów wentylacji, profesjonalnych wykonawców wyposażających wnętrza itd.